Wyobraź sobie, że masz na sobie więzy, które chcesz zrzucić, chcesz być wolny. Jednak wszelkie próby wyswobodzenia sprawiają, że pętla jeszcze bardziej się zaciska, dławi cię i pogarsza twój stan. Nie wiesz, że wolność, do której dążysz, jest niemożliwa, choć bardzo się starasz. Taki właśnie tragiczny los spotkał Edypa, bohatera mitologii greckiej. Mit o Edypie jest jednym z najważniejszych mitów starożytnej Grecji. Ilustruje on motyw fatum i nieuchronności przeznaczenia. Opowieść ta, opisana m.in. przez Jana Parandowskiego, przedstawia dramatyczną historię młodego człowieka, którego życie zostało naznaczone przepowiednią. Król Teb, Lajos oraz jego żona Jokasta usłyszeli przepowiednię. Ich syn w przyszłości zabije ojca i poślubi matkę. Przerażeni tym losem postanowili porzucić niemowlę w górach, mając nadzieję, że w ten sposób unikną wypełnienia się przepowiedni. Dziecko miało przekłute stopy żelaznymi kolcami, być może dla zwabienia dzikich zwierząt lub śmierci przez upływ krwi, co dało mu imię Oidipus, czyli Edyp, człowiek o spuchniętych nogach. Jednak los był przewrotny. Dziecko odnalazł pasterz, który oddał chłopca królowi Koryntu Polybosowi i jego żonie Merope, którzy wychowywali go jak własnego syna. Edyp dorastał nieświadomy swoich prawdziwych rodziców. Słyszał jednak plotki o swoim pochodzeniu. Rówieśnicy nazywali go podrzutkiem. Postanowił więc udać się do wyroczni delfickiej, gdzie zasiadała Pytia, kapłanka boga Apollina i zarazem wieszczka, aby tam u niej poznać prawdę. Wyrocznia potwierdziła tragiczne przepowiednie. Miał zabić ojca i poślubić matkę. W obawie przed spełnieniem przepowiedni Edyp postanowił opuścić Korynt i udać się daleko od miasta, w którym się wychowywał jako książę. Niestety w ten sposób nieświadomie kierował się w stronę prawdziwej swojej ojczyzny, czyli Teb. Po drodze Edyp napotkał mężczyznę, pana w otoczeniu kilku dworzan, z którymi starł się w ciasnym wąwozie. Doszło do kłótni i bójki, w wyniku której przeciwnicy Edypa zginęli. Nasz bohater nie wiedział, że w ten sposób uśmiercił własnego ojca Lajosa. Straszna przepowiednia zaczęła się wypełniać. Po tym wydarzeniu Edyp dotarł do Teb, które były terroryzowane przez Sfinksa, potwora z uskrzydlonym ciałem lwa i głową kobiety. Codziennie porywał on mieszkańców Teb i miało się tak dziać dotąd, aż ktoś nie rozwiąże jego zagadki, otrzymanej od mus, a brzmiała ona tak. Co to za zwierzę obdarzone głosem, które rano chodzi na czterech nogach, w południe na dwóch, a wieczorem na trzech? Wobec braku rozwiązania zagadki i codziennej śmierci Tebańczyków, Kreon, szwagier zabitego Lajosa, ogłosił, że wybawca kraju otrzyma tron i rękę królowej Jokasty. Edyp, który właśnie przybył do miasta, otrzymał w nocy sen wróżebny, który podpowiedział mu rozwiązanie zagadki. To człowiek z rana, czyli w dzieciństwie, chodzi na czworaka, gdy urośnie, staje się dwunożny, a w starości podpiera się laską, jakby trzecia noga mu przybyła. Potwór po odgadnięciu zagadki popełnił samobójstwo, rzucając się w przepaść. Miasto było wolne i szczęśliwe, ale do czasu. Edyp został królem Teb i poślubił wdowę po królu Lajosie, Jokastę, nieświadomie spełniając przepowiednię. Stali się oni rodzicami dwóch córek, Antygony i Ismeny, oraz dwóch synów, Polinejkesa i Eteoklesa. Po kilku latach jednak na miasto zaczęła spadać lawina klęsk. Ziemia nie przynosiła plonów, zwierzęta gospodarskie nie rozmnażały się, a kobiety rodziły nieżywe dzieci. Edyp, starając się odnaleźć przyczynę katastrofy, prowadził dochodzenie, które ujawniło dramatyczną prawdę. Wieszcz Tejrezjasz wyjawił mu, że rzeczywiście zabił ojca i poślubił matkę. Dopuścił się więc strasznych czynów, ojcobójstwa i kazirodztwa, choć tak bardzo pragnął tego uniknąć. Jakie to smutne, prawda? Jokasta nie mogła znieść tej sytuacji i zakończyła swoje życie, powiesiła się. Edyp, wstrząśnięty odkryciem, wyznaczył sobie srogą karę. Oślepił się, odział w łachmany i udał się na tułaczkę, żegnany ze łzami przez córki. Ostatecznie zmarł w Kolonos, niedaleko Aten. Synowie Edypa, Eteokles i Polinejkes, umówili się, że będą rządzić Tebami w odstępach rocznych, na zmianę. Jednak Eteokles nie dotrzymał umowy i po roku nie wpuścił Polinejkesa na tron. Ten w odpowiedzi sprowadził do ojczyzny obce wojska swojego teścia, żołnierzy z Argos. W wyniku tej bratobójczej wojny obaj bracia zginęli. Władzę w Tebach obejmuje brat Jokasty, Kreon. I tutaj dochodzimy do momentu, od którego zacznie swoją tragedię pod tytułem Antygona Sofokles. Bo oto na początku swego panowania Kreon wyda bardzo kontrowersyjny rozkaz. Mianowicie, by Eteoklesa jako obrońcę ojczyzny pochować z honorami, zaś zdrajcę Polinejkesa pozostawić na pożarcie dzikim zwierzętom. Na to nie mogła zgodzić się Antygona, która własnymi rękami pochowała brata, by spełnić wolę bogów i działać zgodnie z własnym sumieniem. Przypłaciła to życiem. Została zamurowana w skalnej jaskini. Edyp to jedna z najtragiczniejszych postaci mitologicznych. Walczył z przekraczającą go siłą, z przeznaczeniem i przegrał. Chcąc uniknąć strasznego losu, nieświadomie go realizował, sprowadzając na siebie i swoich bliskich katastrofę. Nazywamy to winą tragiczną. Oddaje to greckie słowo hamartia. Edyp Wpisał się w ten sposób w ciąg bolesnych historii swojego rodu, rodu Labdakidów. Nazwa pochodziła od imienia ojca Lajosa, Labdakosa, nad którym to rodem ciążyło fatum, nieodwołalny zły los. Podsumujmy zatem rozważania. Dla utrwalenia wiedzy narysuję wam taką oto mapę myśli. Zapamiętajcie, kto był czyim synem. Oto mamy Teby. Tam rządzi najpierw Labdakos. To od niego pochodzi nazwa rodu Labdakidów. Labdakos jest ojcem Lajosa. Ten poślubia Jokastę. Ich dzieckiem był Edyp. Otrzymują przepowiednię, że Edyp zabije ojca i ożeni się z matką, dlatego niemowlęciu przekłuwają stopy i każą porzucić go w górach. Jednak pasterz znajduje niemowlę i przekazuje do Koryntu. Tam włada bezdzietna para Polybos i Merope. Oni wychowują Edypa jak własnego syna, czyli teraz on jest ich przysposobionym synem. Jednak gdy dorasta i słyszy te dziwne pogłoski, udaje się do wyroczni delfickiej i tam usłyszy straszną przepowiednię. Ożenisz się z matką, a wcześniej zabijesz ojca. Dlatego Edyp, nieświadomy, że Polybos i Merope nie są jego prawdziwymi rodzicami, udaje się w drogę, ucieka i kieruje się w stronę Teb. Po drodze, w sprzeczce, zabija pewnego pana, który, jak już wspomniałam, jest jego rodzonym ojcem Lajosem. Dociera do Teb, w których grasuje straszny sfinks. Odgaduje jego zagadkę i uwalnia Tebańczyków od nieszczęść, od śmierci obywateli. W nagrodę dostaje rękę królowej wdowy Jokasty. Czyli mamy już oto taki układ: Jokasta i Edyp. Kazirodczy związek. Z niego zrodzi się czworo dzieci, dwie córki i dwóch synów. Antygona, Ismena, Polinejkes i Eteokles. I wszyscy będą ginąć, bo oto popatrzcie, Lajos zabity przez własnego syna, Jokasta powieszona z rozpaczy. Edyp, gdy dowie się, co uczynił, wykłuje sobie oczy i uda się na tułaczkę. Eteokles i Polinejkes zabiją się w bratobójczej walce, a Antygona powiesi się na swojej chustce, wcześniej zamurowana przez Kreona. Tak oto, kochani, kończy się tragiczny los Edypa, należącego do rodu Labdakidów, nad którym ciążyła klątwa. Tragizm Edypa polega na tym, że walczył on z przekraczającą go siłą, z przeznaczeniem.
I czynił wszystko, by uniknąć tego strasznego losu, a jednak nieświadomie, mając błędną wiedzę na swój temat, realizował owo straszne przeznaczenie. Obyśmy nigdy my nie musieli walczyć z przekraczającymi nas siłami. Tego sobie i wam życzę. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia w kolejnych moich filmach.